Witajcie widzowie. Eee, w tym filmie pierwszym zagramy sobie na Robloxie w różne serwerki, czyli e, gry. Zagramy sobie w takie pajączki łóżko Wejble, Wejbet dwa player obby. E, z moim e, jest też tutaj kolega mój, ona e, nazwie Szymon, przedstaw się.
Witam.
Więc może już zacznijmy grać.
Więc no, widz- widzimy się, jak będziemy w grze. Jesteśmy już w grze. E, Jak widzicie, e, ja jestem szarym pająkiem, on jest, a, Oli- a Oliwier jest takim zieleniastym. O. No i teraz będziemy przechodzić pierwszy. Zobaczymy, jak nam pójdzie w pierwszym s- skoku. Chodź. Idziesz.
No.
Dobra. I uwaga! Oj, <laughs> nie no.
No. Eee.
Dobra, to może być, widzowie.
No co ja zrobiłem? Nie, nie.
To może. <laughs> To, to może nie.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Dobra, to.
Ja umiem w to chyba grać.
To. Ej! Dobra, nie.
Dobra, ee... No, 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 no.
Gramy w to co dopiero pierwszy raz.
No, no.
Więc.
Tak, tak, pierwszy raz. <laughs> Nie no, bo ja to miałem w historii ten, żeby po prostu mi ta gra nie uciekła, bo mi się podobała.
Dawaj. No dawaj.
I w końcu ten.
O. No dawaj. Oj.
No umie to ten.
<laughs> Jak na razie to spadasz tylko.
Chyba umie.
Oj! Łap się! Łap się! Łap się, łap się, łap się, łap się!
<laughs> Ja chcę złapać.
Problem.
Mogę się łapnąć.
Są problemy, widzowie.
Czekaj, ja cię złapię. Czekaj, nie puszczaj się.
Dawaj, dawaj do mnie.
Dobra, ee...
I dawaj, idziemy.
Już to właśnie, czemu ja tak to... Nie, nie skakaj!
Są problemy. Potwierdzam.
Czemu ja to tak gram?
Dobra, widzowie. Żeby to ten, widzicie tamtą... No nie, stój, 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 stój.
No, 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 no.
Dobra, widzowie, widzicie tamtą wieżyczkę? No.
<laughs>
Czekajcie. Widzicie, e, widzicie tamtą tutaj? Tam gdzie taki... E, jak to wam powiedzieć? Widzicie tam e, tutaj takie drzewko? To właśnie tam widzimy się, bo <laughs> może to długo potrwać. No to co, no to widzimy się.
No właśnie widzowie, teraz e, dotarliśmy do, mm, e, do tego drzewka, tak jak mówiliśmy. Właśnie, no po prostu będziemy już przechodzili.
No.
Idzie mi lepiej, nie skakaj.
O, jakbyście to widzieli, widzowie, na moim, normalnie na moim ekranie, to normalnie nie wiem jak, ale przez chwilę lewitowałem. Dobra.
Ale to ty nie nagrywasz?
No nie.
A, dobra, bo się tutaj z moim kolegą nie dogadałem za bardzo.
No. I <clears throat> no.
<laughs> Mamy jeden e, taki ten po prostu.
I nas... No. I następny odcinek, który nie wiem kiedy się pojawi, nie wiem kiedy się zaś spotkamy.
Może chyba w sobotę, nie wiem.
Może w sobotę. Znaczy nie w tą.
Ale nie w tą.
Może za tydzień, jeżeli ten. To może, może nagramy. I no. Dobra, czekaj, czekaj.
Niech oni sobie tam wejdą.
Mo no, możecie widzowie y, napisać w komentarzach, ja,
O, jak ich wybiło!
jak wam minął dzień, bo na, bo nam...
Dobra. Ła, nie. Teraz nie wchodź, nie wchodź! No.
Dobra. <laughs> Mo- je, jeszcze raz, jeszcze raz powtarzam.
No.
Możecie napisać w komentarzach, jak wam minął dzień.
Dobra, czekaj.
I no. Co, bo, bo nam nawet, nawet dobrze.
No, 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 chodź, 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 chodź. No.
Nie wiem jak Oliwierowi, ale mi dobrze.
Ła.
A jak tobie minął dzień?
No dobrze.
No to dobrze.
Cieszę się w sumie, że ten dzień, bo pierwszy dzień e, i pierwszy filmik wleci na kanał. O nie.
I tam widzowie, ten kruk to jest najgorsze zło. Czekaj, ja najpierw, pamiętaj, ja najpierw, najpierw ja.
Okej, tylko ja sobie muszę to ten.
O nie, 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 nie skacz, nie skacz, nie skacz. Nie skacz, nie skacz.
Jak coś, nie hejtujcie mnie, że ja tak gram, <laughs> bo ja słabo gram. Nie, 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 nie.
Dobra, no spokojnie, teraz ja, pamiętaj.
<gasps> Nie!
Nie! Co ty zrobiłeś?
Co ja zrobiłem? Nie!
Czemu ty, czemu ty skoczyłeś? Dobra, widzowie, widzimy się, jak będziemy przy kruku.
No. E, właśnie widzowie już e, dotarliśmy do tego miejsca. No akurat było szybko.
No, o dziwo. Nasz, nasz cel to jest zdobyć, widzicie tam te sople?
<laughs>
To tam naszą, tam to jest zimowa chyba kraina, z tego, z tego co widzę. To tam jest właśnie taka kraina e, zimowa, czyli to jest chyba następna. Więc jak e, nam się uda, no to, no to kończymy i no. A i tak co sobotę powinno być, ale co dopiero na następną sobotę może będzie odcinek, że jeszcze kolejną krainę przechodzimy, więc no.
No ale to się może jeszcze zmienić, bo możemy się jeszcze e, jakoś e, zrobić. E, właśnie ja bym tutaj, Szymon, tutaj proponował e, przejść, bo, a nie tędy, bo wle, jak wlecisz i tak jak on nie dziobie ten ptak, to no. Chyba że ja się tam włapię tego.
Czekaj, już okłamiemy, czekaj.
To jest ryzykowne.
Ja... Ej, widzowie, to jest takie...
Eee,
Ja myślę, to mi samo poleciało.
no ja nie chcę. <laughs> Okej.
Dobra, widzowie, jak przejdziemy tego kruka, to wtedy się widzimy, bo czuję, że trochę długo to minie.
No, dobra.
Dobra, widzowie, nie wiem jak, ale przeszliśmy chyba po trzech próbach i już wam pokazuję. Na przykład jeszcze zanim przejdziemy do, do właśnie do kolejnego etapa, etapu, to tutaj, gdzie pokazuję, gdzieś, czekajcie, tutaj, gdzie pokazuję, to tutaj wam, wam się wyświetli e, przycisk subskrybowania z łapeczką w górę, więc no, co mam powiedzieć, no i zachęcam was właśnie do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem i z łapeczką w górę, będzie nam bardzo miło. Zaczynamy, możecie też napisać w komentarzach, jak wam się ten film podobał.
E, no tak, e, też subskrybujcie, bo po prostu, no, żeby, no.
No a my właśnie przechodzimy do tego. Dobra. Jesteśmy już, widzowie, bardzo blisko, więc jest dobrze.
O, ja się tam chwycę, czekaj. E, nie da się tam chwycić.
No.
Jak się chce, to się da. A, udało się. Czekaj, muszę spaść.
No, bo wiecie, widzowie, ja mam to doświadczenie w grach, nie? Na tym kanale nie tylko będzie Roblox, tylko nawet będzie chyba Minecraft, co u nie niektórzy, chyba większość osób lubi Minecrafta. Więc ja, sp- ja spróbuję załatwić...
No tak będzie. No, spróbujemy zrobić.
Nie, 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 nie!
Nie, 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 nie.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Nie wytrzymam, naprawdę, widzowie, nie wytrzymam. Ale wiecie co, widzowie?
Chyba żebyśmy ten pakiet wykupili, jakbyśmy już kolejny raz ginęli.
Dobra. Jest ciężko.
Czemu mnie to śmieszy?
Nie wiem.
Dobra, widzowie, przepraszam, że kolejny raz się e, rozbiliśmy. <laughs> Powiedzmy.
No.
E, więc no...
No co mam powiedzieć?
E, no, no, no źle zrobiłem.
Z- Spotkamy się w tym samym miejscu i tyle, no.
No to dobra, spotkamy się w tym samym miejscu. No, dobra, do zobaczenia.
Dobra, jakimś cudem dotarliśmy. Nie wiem jak, ale tak już jesteśmy wymęczeni. I jak możecie zauważyć, e, jak możecie zauważyć, to tam, tutaj gdzie pokazuję kursorem, to tam ten domek to jest kolejna wioska, gdzie możemy ten. I teraz zarżyjmy zakład, że jak teraz nam się uda przejść bez żadnych prób, to możecie, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, a jeżeli nie, to ma opcjonalnie, nie musicie, ale może, ale fajnie jakbyście zostawili. Dobra, dawaj.
Mhm, czekaj. <laughs> Ale ja się stresuję.
Hop. Dobra, jest dobrze. Dobra, widzowie, uwaga, chwila prawdy. Ja się wciągam pajęczyną. Uwaga.
Ja się też.
I uwaga, i co?
Czekaj.
Dotarliśmy.
Jesteśmy na nowym biomie.
Czekaj, mówię, idziemy na śnieg. Skoczmy.
Nie, dawaj.
Ojcz. Nie, nie widzieliście tego. I widzowie, tak kończymy przy pięknym bałwanku. I
Popatrzcie na tego bałwanka, jaki piękny.
dokładnie. I no.
No.
I co mam powiedzieć? Był zakład, więc jak mówiłem, możecie opcjo-, ale był zakład, więc możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Jeszcze nam będzie bardzo miło. I no, następny odcinek będzie za tak dwa tygodnie.
No i...
Tak powinien być lub trzy.
No ale może jeszcze się to zmieni.
No może się jeszcze to zmieni.
Jeszcze jeśli do tego momentu dotrwaliście, to napiszcie, że po prostu super bałwanek.
O, no. Hashtag super bałwanek.
No.
<laughs> Dobra, no to co? No to...
Dobra, no to
No to co mam powiedzieć? No to widzimy się do, w kolejnym filmie.
się do zobaczenia.
Do zobaczenia!